Okej. Mam swoją broń. Teraz szukać te potwory, jak kazali. Czy nie Cupcake? Musimy szukać content! Czy może być proszę cicho? To jest trochę denerwujące. Czy ty śmiesz mi mówić, że ja nie mogę robić contentu na YouTube? Jak śmiesz, Cupcake? Jak śmiesz? O jeez, Jezus, po prostu się uspokój. No okej, Cupcake, uspokoję się. Jej. Okej, teraz szukajmy tego potwora. Ej Boże! Patrzcie, trzeba pomóc Chice. Było shit, Chica, wszystko okej? Na całe szczęście wszystko okej, Bunny. Dzięki za uratowanie mnie. Ło, shit! Oj Boże, proszę, nie krzywdź mnie.